Kiedy czyta się Ewangelię, widać, że Jezus ciągle wędruje, ciągle jest w drodze. Idzie z miasta do miasta, z miejsca do miejsca, od człowieka do człowieka. Dlatego jako młody kapłan idę przez życie, pytając o Boga.
Boję się cierpienia w ich życiu, ale tak naprawdę to widzę, że miejsce, żeby spotykać Boga, jest faktycznie na krzyżu. To jest jedyne, co mi pozwala tak naprawdę nie zwariować. Gdyby tego nie było, to cała nasza postawa, to wszystko nie ma kompletnie sensu. Rzeczywiście jest szaleństwem, jest nieodpowiedzialnością, a wręcz nawet niezłym chamstwem. Ale ja wierzę, że jest Pan Bóg i wierzę, że rzeczywiście On to wszystko tak sprytnie pomyślał, <laughs> że dał nam Chrystusa właśnie po to, bo każdy człowiek cierpi. No od tego się nie ucieknie, nie? Prędzej czy później. Możesz próbować naprawdę dziecku zapewnić wszystko, ale zawsze się to cierpienie pojawi. I chyba ono jest właśnie po to. A wiesz, kto do nas przyjdzie? Wujek Przemek przyjdzie do nas dzisiaj, wiesz? Jakbyś pokolorował, może zrobisz dla niego rysunek, co? No. Piratów? Pewnie, że tak. Wujek Przemek na pewno lubi piratów. Dla wujka Przemka, super, ale się Przemek ucieszy niesamowicie, co?
Przez was dzieci otrzymają z miłości Bożej przez sakrament chrztu nowe życie z wody i z Ducha Świętego. Starajcie się wychować je w wierze tak, by zachować w nich to Boże życie wolne od skażenia grzechem i umożliwić jego ustawiczny rozwój. Czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Wyrzekamy się. Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby was grzech nie opanował? Wyrzekamy się. Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Wyrzekamy się. Czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Światło Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Jeśli Rodzina wielodzietna to jest totalne oparcie dla tych, którzy w tej rodzinie wzrastają. Myślę, że pytanie o sens rodziny wielodzietnej to jest też pytanie konkretnie o Boga. Człowiek nie jest bytem przygodnym, to znaczy, że każde dziecko to jest cały mikroświat. Ja osobiście wierzę, że kiedy przyjmujesz kolejne dziecko, to jakby ty, jako człowiek, ten marny człowiek, możesz uczestniczyć chociaż trochę w tym dokończeniu stwarzania świata przez Pana Boga. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi. Co to w ogóle znaczy przebaczyć komuś? Czy mieliście taką sytuację w swoim życiu, że wam ktoś wybaczył, że zrobiliście...
Antek mi czasami wybaczył.
Antek czasami wybaczył.
No bo jak się pobiliśmy, to potem Antek mi wybaczył.
Mhm. Jak się wtedy czułeś, jak Antek ci wybaczył?
Dobrze.
Dobrze. Jest moment, kiedy będziecie mogli modlić się. Po prostu traktujcie to jako rozmowę z Panem Bogiem. Mówcie to, co chcecie Mu powiedzieć, o co chcecie prosić.
Dziękuję za ten dzień, za wszystko, co mi dałeś i żeby Dominik nie dokuczał Antkowi i żeby Dominik nie opowiadał głupot. Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie. Antoni.
Dziękuję za ten dzień, za wszystko, co mi dałeś. Proszę Ciebie, Panie, za Roberta Kubicę i za Adama Małysza i za rodziców. Wysłuchaj nas, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ty jesteś chlebem ubogich, jesteś radością nas wszystkich. O Panie, dzięki Ci. Ty karmisz ptaki niebieskie, posyłasz deszcz swój i dajesz go sprawie. O Panie, dzięki Ci, o Panie,
Amen.
Masz cukierek.
O.
Pyszne, to ty wybierałeś?
No, czekam panowie, aż to wszystko zjecie.
Dobrze.
Zgodnie z zakładem.
Sandra powiedziała, że ci nie da buziacka.
<laughs> Nie da?
Jakieś zakłady wczoraj poszły, słyszałam.
Tak, były zakłady bardzo mocne. O buziacka od Sary.
Ale to... Jak super, a ty już sobie guza nabiłeś, Dominik?
Jak super!
Już sobie guza nabiłeś?
Fajnie?
Nie mam przepisu, na kogo chciałabym wychować moje dzieci. Wyzbyłam się takiego planowania, bo to mi niesie zawsze tylko frustrację. Zwłaszcza w rodzicielstwie. Chciałabym, żeby byli szczęśliwi, nie? I tak dalej. Na pewno to, co mają chyba wszyscy rodzice. Chciałabym, żeby moje dzieci nie cierpiały. Ale tak naprawdę, czy ja wiem, co jest dla nich dobre? Czy ja tak naprawdę wiem, jaka ma być ich droga? Ja bym chciała, żeby też spotkały Boga na swojej drodze, tak jak ja. Ale czy to jest ich droga, tego nie wiem.
Chciałbym, żeby moje dzieci miały ze mną dobre relacje, żeby miały dobre wspomnienia z wakacji. Mam taki plan, na razie on jest realizowany w oparciu o relacje z moim najstarszym synem, bo on do tego się już nadaje, żeby robić wyprawę, ja nazywam to 1 na 1, takie solo, że jedziemy tylko my dwaj, rozmawiamy o ważnych rzeczach, o takich rzeczach, o których on mi nigdy by nie powiedział, gdybyśmy byli w domu. Być może kiedyś moje dzieci zapamiętają, że może ojciec się denerwował, może emocjonalnie był taki jakiś, jestem wybuchowy, ale może pomyślą sobie, <clears throat> no dobra, ale był ze mną w górach, zabrał mnie na Trzy Korony, był z nami na Sokolicy. I to doświadczenie jest niezwykłe, to buduje w nich poczucie wartości. Tak naprawdę ojciec może budować poczucie wartości w swoich synach.
Co tam u ten? Pokażcie działko. Jak wygląda.
Działko.
Ej, nawet takie wyważone ładnie.
Bo mama nam dała parę drobniaków, żebyśmy właśnie nam Nie, na to
Na akwarium już temat, czy na co? Na to, tak?
A przygotowałbyś mi sos do brokułów?
Ale ja...
Zrobiłbyś ze mną? Wiesz co, tak potrzebowałabym, żebyś tak właśnie zetrzeć, tak.
Mogę słyszeć?
Daj o to, do tych starych rzeczy włóż. Tutaj zobacz, do tej miski.
Nie? Czemu oni chcieli najpierw ryb, akwarium, a potem chcieli, wiesz co?
Trochę, nie? Co?
Ten statek.
A, bo ty jesteś rozczarowany, bo ty chciałeś zbierać na rybki, tak?
Nie.
Tylko na tego, tylko na szczurka.
Wiesz, myślę, że rybki tam u nas jest... No. O nie, szczurka to ja miałam, wiesz co, jak byłam... No, jak byłam młoda, miałam szczurka.
No co? I co?
To kiepska sprawa, bo... Znaczy, szczurek był bardzo fajny.
Ale to zarabiał?
Po pierwsze rozrabiał,
Mhm.
a po drugie, wiesz, szczurek jak zdycha, to trochę tak samo jak zdycha chomik, wiesz, to jest takie smutne. No ale chłopaki nagrywacie czy nie?
Dobra, gdzie te talerze? Nagrywacie czy nie, chłopaki?
Dobra, obniżaj się!
Antoni, podstawki dziecięce.
Po co?
Obniżaj się!
Obniżać się?
Bo tam jest taki specjalny przycisk na dźwig, nie? Do obniżania.
Mogę cię zrzucić na przykład.
Nie!
Antoni, możesz wziąć podstawki?
Mogę cię wrzucić do garnka, czy chcesz?
Wiesz?
Tak od razu?
Tu są jeszcze tak, Dominik i Sara.
Chyba kilka godzin ile?
Tak?
Mieliśmy pewne plany na swoje życie. Ja miałem plan jakiejś kariery naukowej. Klara miała bardzo piękną w sumie ideę na prywatne przedszkole. Tylko że widzieliśmy, że wtedy nasze małżeństwo się rozjeżdża. Byliśmy w totalnym kryzysie małżeńskim. Nasze plany zawodowe kwitły, natomiast nasze małżeństwo umierało. I to, co spowodowało przełom, to był pewien proces. Rozmawiałem z jednym z Paulinów, który mówił mi, żebym szedł do wspólnoty. Nie rozumiałem tego, jak obserwowałem wspólnoty, dziwiłem się, jak coś takiego miałby mnie stawiać na nogi. Ale kiedy Klara pierwsza poszła na katechezy, też zacząłem chodzić. I to był ten moment wejścia do pewnej wspólnoty w kościele i moment, kiedy, no nie zawaham się powiedzieć, że słyszałem pewien głos, pewien impuls, otwórz się na życie. To było bardzo wyraźne, bardzo wyraźnie dotykało podstawy mojego życia, czegoś, czego się bardzo bałem.
Właśnie, nie wzięłyśmy pietruszki.
Bardzo dobry rosół, mamo.
O, bardzo ci dziękuję.
Brawo,
Jak ty byłaś w szkole średniej, Klara, to ty już myślałaś wtedy, że będziesz chciała mieć dużo dzieci?
Co ty, człowieku, przecież jestem normalna całkiem, nie? Nie, w szkole średniej w ogóle byłam poza kościołem. No, to jest taki czas, czas buntu się zawsze mówi, ale tak naprawdę myślę, że czas takiej dużej szczerości, nie? U takiego człowieka, co tam ma, nie wiem, 15, 16, 17. On bardzo obserwuje i punktuje, nie? Rodziców, rodzinę, całe otoczenie, kościół. Po prostu nie rozumiałam tego, że to nie jest tak, że chrześcijanie są święci, bo Kościół jest święty, że ma świętych swoich Chrystus wyznawców, tylko że Chrystus jest święty tak naprawdę, nie? A Kościół się składa z samych grzeszników, nie? Dopiero później to do mnie dotarło, dużo, dużo później.
Nie masz czasami dosyć pracy na... No nie wiem, to nie jest na etat, bo to jest cały czas dyżur, ostry dyżur. No.
<laughs> No dokładnie.
Wiesz co, nie no, mam czasami dosyć, no normalnie, no jestem człowiekiem tylko i czasami mam dosyć, nawet często mam dosyć, nie? Żyć w takim Saigonie, tak naprawdę, cały czas, bez takiego poczucia, nie? Że to ma sens nie tylko taki globalny, nie? Że dokonałeś raz wyboru, idziesz tą drogą i tam, wiesz, na końcu coś cię czeka, nie? Tylko tu i teraz, nie musisz cały czas czuć, trzymać rękę na pulsie, jak gdyby, nie? Cały czas szukać tych znaków. Rzeczywiście jego obecności w tym wszystkim.